Pojawiło się, piąty się pojawił. Z boku. Punkt obserwacyjny. Pierdolę, jadę na ten. Tego nie widać, ale dwa pozostałe takie światła schowały się za tym budynkiem. O, znowu zgasły. Co chwilę się pojawiają w innej formacji, ale cały czas krążą w trójkącie. Kurwa. W końcu. A dlaczego one się pojawiają w tak różnych miejscach? Za chwilę są tam. Widać, że lekko lecą. A przed chwilą były tu, naprzeciwko mnie. Co są znowu? Patrz. Idealny trójkąt. Znowu. Co wy skanujecie? Czego szukacie tutaj? Znowu gasną. Będę nagrywał to kawałkami, żeby to po prostu było łatwiejsze później do ewentualnego szukania, przeglądania. Znowu są. Kurde, no wyostrz się. Znowu cztery. A teraz mają formację trójkąta z jednym. Jakby. Chociaż to może być równie dobrze bryła w powietrzu. Niekoniecznie płaszczyzna. Kurwa, jadę na to pole. Może. Albo... O, zniknęły. Jakiś może lepszy punkt. Pojawił się czwarty. No ale znowu pewnie zniknął. No to nie wygląda na żadne flary, nic takiego, bo one nawet nie spadają, lecą jakby. O, i znowu zniknął.